Patrzcie, jaki to jest wielkolud. To nie taki mały owoc.
Siema mordki. Nie chcecie się spakować za nas? Bo nam się nie chce. Znowu zaspaliśmy. Jest przed ósmą. <laughs> Sylwia dostała w czoło. Łokieć. Ps, ps, ps. Dobra, wstajemy i zimny prysznic z rana jak śmietana. Wiecie, jak przyjemnie się tutaj śpi, jak jest takie fajne, chłodne powietrze rano. Najlepiej się śpi od czwartej do siódmej, albo do dziesiątej. <laughs> No spoko bardzo. Jedziemy dalej. Naszą podróż.
Hmm.
Ale jesteś zaspana. <laughs>
Mi się tak dobrze tutaj śpi.
No. Wilgotne jest trochę rano, ale w sumie to nie przeszkadza, nie ma tragedii. Idę zrobić kawę. Chyba najwcześniej wstaliśmy dzisiaj ze wszystkich dni. Naprawdę tutaj z rana się przecudownie śpi i dźwięk ptaków, małp z daleka. To świeże powietrze to jest tutaj to jest coś wspaniałego, wiecie, w Tajlandii w marcu, żeby było chłodno w nocy, to nie jest, nie, nie jest łatwo. To nie ma klimatyzacji, tak? Jest świeże powietrze cały czas. No idę zrobić kawę, a później pokażemy wam ten cały tutaj jakby resort. Może was zachęcimy, żeby tu przyjechać do nich. Naprawdę jest cudownie, więc do zobaczenia. Pani nam wczoraj opowiadała o jackfruicie, że jest taki smaczny i mówiła, że ma dojrzałego jackfruita tutaj i on albo spadł, ale go pan ściął na życzenie tej pani i będziemy próbować dzisiaj. A zobaczcie, tutaj już się popsuł, tutaj już się popsuł, coś go wyjadło, tutaj też. Może być dobry, może być słodki. Pan widzę tutaj ogarnia ostrze konkretnie, profesjonalnie. Trochę się klei się to takie, widzicie? To jest taka wata troszeczkę. No zobaczymy, czy nam podejdzie, bo na Sri Lance nam totalnie nie smakował.
<laughs> Robisz?
Wyciągam jackfruita.
Mm. Pani nam ścięła takiego ogromniastego.
Yeah, you cut. Mm, and then it's sticky. You do with the oil again.
Mm. Patrzcie, jaki to jest wielkolud.
To nie taki mały owoc. Pan tu rozpracowuje. Mm.
ไอ้มันแหละบางคนตาก็ไม่รู้กันล่ะ
Praca w re. Mamy tyle.
Powiem wam, ciężki temat z tym jackfruitem. Bardzo, bardzo nieprzyjemnie się go w ogóle przygotowuje. Klei się strasznie. Normalnie sam klej trzeba maczać palce w oleju. W środku są jakieś pestki jeszcze do wyrzucenia. No i jest taki, wiecie, ciężki do ogarnięcia.
What do you say?
That is not easy to open. O, nie chce nam się stąd mega wyjeżdżać, ale zrobimy wam turnę po Hilltopie.
Turnę? Tur.
Tour de Hilltop. Duża recepcja z dużą jadalnią. Możecie tutaj sobie spędzać czas całą noc, cały dzień. Jest kawka, herbata, po dwadzieścia batów ogólnie pani kasuje. Jeżeli chcecie kawę z ekspresu, to chyba po cztery dyszki. Można u pani zjeść wszystko tutaj i ogólnie jeżeli chodzi o miejsce, no to jesteśmy daleko od wioski, więc z tego względu ceny są tutaj wyższe, ale wcale nie są. Są takie jak w Khao Sok, ale pani nie gotuje schematami, więc możecie sobie coś tam pozmieniać. Na przykład teraz my chcemy zjeść śniadanie, chcemy zjeść pad thai, a pani nie ma y, makaronu, więc robi nam żółty makaronem albo pad kapao z makaronem. Dzisiaj był jackfruit na śniadanie, mamy go jeszcze y, na wycieczkę. Tam są trzy domki, które aktualnie na bookingu kosztują tysiąc dwieście pięćdziesiąt, ale jak dobrze pogadacie u pani na WhatsAppie, możecie napisać do nas, to wam załatwimy zniżkę. W sensie wy sobie załatwicie, rozmawiając z nią, bo ona bez bookingu daje bardzo duże zniżki. Tam ma swój dom i duży ogród. Pokażę wam, no na kuchnię już nie będę jej wchodzić, bo tak średnio można, ale wiadomo, ona sobie gotuje. Toalety są w tym miejscu. Tutaj jest bar. Pina, Pi, Pinang Bar. Tu jest tutaj. E, ogniska palą się codziennie. Możecie sobie ognisko rozpalić tutaj, ale zazwyczaj oni tutaj rozpalają ognisko. A tam jest jeszcze drugie miejsce, idę wam pokazać. <clears throat> Tu jest jeden mały namiot do spania. Tam na dole jest duży parking z przodu na skutery, na samochody, bardzo duży. Jest sauna, ale w okresie teraz takim suchym to oni tego nie rozpalają ogólnie. Mają tam trochę bałaganu. Są dwa prysznice. Jeden jest prysznic zewnętrzny tutaj. Jeden jest w środku plus przebieralnia. Zobaczcie ten ogród, kwiaty, bananowce, jakieś kaktusy kwitną. No ogólnie jest bardzo pięknie. Wszędzie są kwiaty jaśminu. No i jak widzicie, tak, tu jest mały namiot za czterysta batów i duży za sześćset pięćdziesiąt batów za noc. Trochę twardy materac, ale ogólnie bardzo spoko, daliśmy radę i nam się bardzo miło spało. Tutaj macie też ścieżkę, możecie przejść na dół i tutaj też jest miejsce do rozpalania ognia. O, tu jest jakiś ala niby namiot zapasowy. Bardzo przyjemne miejsce.
Bardzo nam się tutaj podoba. Tylko że postanowiliśmy, że będziemy tutaj przez trzy te dni. Robiliśmy odcinki, bo na Phi Phi, na Phuket nie mieliśmy czasu, chcieliśmy sobie trochę odpocząć jakby, bo wiecie, te odcinki są dla was. I my dajemy wam dużo informacji, ale one są też dla nas dużą pamiątką. I my wiemy, że jak nie zrobimy ich teraz na telefonie, to później w domu nie będziemy mieli na to czasu. No to musimy jakby poświęcić, powiedzmy, z pół roku wycieczki tydzień czasu, od rana do wieczora, może nawet dziesięć dni. No, dziesięć dni na pewno, może dwa tygodnie z sześciu miesięcy jest poświęcone na robienie odcinków i relacji. To jest nasz czas, który oddajemy wam i to jest też czas, który się poświęcamy dla siebie. Zobaczcie, tutaj też rośnie jackfruit i jest jaszczura, która go podjada. O, uciekła i schowała. No to idziemy zjeść śniadanie. Pad thai z żółtym makaronem, takim zupek chińskich jakby. I zawijamy się dzisiaj do Surat Thani. Jutro oddajemy skuter i następnie przemieszczamy się na jedną z piękniejszych wysp w Tajlandii. Jeszcze tam nie byliśmy, będziemy tam cztery noce, trzy pełne dni, więc zostańcie z nami, oglądajcie, subskrybujcie, powiadomienia włączamy, pamiętajcie o tym, bo no to jest nagroda dla nas za nasz poświęcony czas, dla was.
Tak jest. Opuszczamy nasz domek. Bardzo wygodnie nam się spało w tym namiocie i było zawsze świeże powietrze. Przesypialiśmy całe noce, więc bardzo super. Ostatnie spojrzenie na góry. No i w trasę. Mamy jakieś yy, trzy godzinki na skuterze.
No, to lecimy na główną w lewo Surat Thani. Ponownie. Nie lubimy to miasto, więc może coś nowego z nami zobaczycie.
Ja lubię market w Surat Thani.
Misja lody. Normalnie musiałem zwolnić, słuchajcie. Nie wiem, czy to widzicie. Za chwilę będziecie widzieć, jak jest pięknie. Ostatnie rzuty okiem na góry.
W naszym K F C ulubionym nie było lodów tutaj, ale jest jakieś inne Dairy Queen. I wzięliśmy sobie, przepraszam cię, te. <laughs>
Można orzeszki za dyszkę dorzucić sobie, ale już za późno. Pani już umoczyła w czekoladzie, już czekolada wyschła.
Nie. No trudno. Smacznego.
O,
Dziękuję.
ale ciężkie.
Zdrówko.
Ale dobra, ej.
Mmm.
Kuba.
Weszliśmy tylko na loda, a wyszliśmy obładowani.
Promocje.
Były promocje na kolki i chipsy, więc jak najbardziej wjeżdżają. Tylko pytanie, gdzie to zapakujemy. Dojeżdżamy już do naszego hotelu. Oczywiście pół drogi nam padało, ale mamy już to za sobą. Śpimy w tym samym miejscu, w którym już spaliśmy. A pani podeszła? Czas na obiad. Jemy w Surat Thani już chyba piąty raz u tej samej pani. Wcześniej miała biznes tam, ale padł i przeniosła się na market. I zamawiamy pad kapao z makaronem i dwa smażone jajka.
Makaronem. Do woreczka.
<laughs> Nie no, chyba da nam jakiś talerz. <laughs> No gotowe. No nie, nie lubimy jeść takich plastików, ale co zrobić?
Elegancko. Zjemy.
<laughs> Jesteśmy w tym, no jakby porcie, gdzie odpływają promy na Koh Tao. No i Łukasz zobaczył tak ten statek i mówi, że dobra, może płyńmy tym speedboatem. Idziemy zobaczyć.
Bezpieczniej.
<laughs> Łukaszek, mój mąż się trochę obsrał.
Ja jestem wystraszony. Ta, jak zobaczyłem, zobaczyłem tamten mały, to już w ogóle ten na Koh Phangan płynie, ten płynie na Koh Tao. To oni go całego pakują towarami. No oni pływają tym codziennie, ale jakby były takie fale, jak wracaliśmy z Koh Samui, to ci powiem, że płynie o dziesiątej wieczór wypływa, a o szóstej rano z Koh Tao wypływa z powrotem.
Mhm. Dobra, idziemy zapytać, zobaczymy, co nam pani powie.
Oby kapitan był wyspany. Jest mój plecak. Żółw numer dwa. Odebraliśmy swój bagaż właśnie z wypożyczalni X Rental and Service. E, przyjechaliśmy też zapytać się tak ogólnie o stan tych statków, które pływają na Koh Tao w nocy, bo jak je dzisiaj zobaczyłem, naprawdę mam pełne majty, bo wyglądają jak motorówka i nie bardzo nadają się na morze, a mieliśmy ostatnio takie fale, jak płynęliśmy z Koh Samui, że naprawdę ciężko. Pan mówi, że kiedyś, kiedyś, kiedyś jedna łódka utonęła. Dzięki.
Ale po i powiedział nam, że lepiej jakbyśmy spali w kamizelkach.
Żebyśmy spali w kamizelkach.
<laughs>
<laughs> I, i powiedział, że tamta była bardzo przeładowana i nie było na niej ludzi, tylko była jechała z towarem i napchali tam rzeczy i po prostu były, była duża burza i nie potopił się nikt, ale łódka utonęła. No i chyba popłyniemy tym promem, bo nie mamy wyjścia. Na razie nie mamy noclegu na jutro, są bardzo drogie ceny, po dwa tysiące czterysta batów za noc. To nie będziemy tyle płacić, bo płacimy za cztery noce dwa tysiące. Gdzie? tysiąc płacimy za cztery noce.
Tysiąc płacili. No, coś przesadzili tam na jutrzejszą noc.
No. To coś, coś, coś jest nie tak jutro.
Bo jest sobota, może jest jakiś full moon.
A, weekend, może jest weekend, imprezka.
Jutro jest full moon.
No.
Jutro jest chyba full moon party.
Siódmego jest. Jeszcze parę dni. No w każdym razie jedziemy teraz do nas na hotel. Jutro oddajemy skuter, jeszcze przed nami zakupy, odcinki, wrzucanie danych, resetowanie telefonu, kolacja. Jutro bilet, kupowanie biletu i relaks i oddanie skutera. Lecimy. Tada! Wróciliśmy pod, nasz, pod naszego Titanica.
<laughs> O Boże, nie mów tak, bo wykraczesz.
Nie no wiecie, te, jak ja zobaczyłem pierwszą tą łódkę, która jest mniejsza i płynie na Koh Phangan, to się mega przestraszyłem. Czekamy chwilę.
<laughs>
I ta druga łódka jest trochę większa, ale pani nas tak trochę pocieszyła, że jutro będzie inna łódka, bo są trzy firmy, które, trzy firmy, które pływają. I one pływają tak, że poniedziałek, wtorek, środa, tam czwartek, piątek, sobota i w niedzielę na przykład nie pływają. I się zmieniają. I powiedziała nam siedem stówek, ale na opiniach Google czytaliśmy, że sześćset kosztuje, tydzień temu kosztowało sześćset i miesiąc temu sześćset, więc pewnie chciała nas może przerobić na stówkę. Będziemy się jutro targować. Nie mamy innego wyjścia, musimy płynąć tą łódką, więc musimy tu jutro przyjść rano, kupić bilet. Nieważne jaka łódka będzie, już płyniemy. Widzimy, że turyści płyną, ponoć żaden nikt nie utonął od dawna, więc elegancko. Yy, I można już przyjść wcześniej, po, przyjść, poleżeć.
Lokal nam opowiadał, że ostatnio jak utonęła ten, utonął ten statek, to był bez pasażerów i tylko towary zatopili, więc tak jakby na pocieszenie.
No, więc wszyscy prze, prze, przeżyli wszyscy, ale powiedział nam, żebyśmy spali w kamizelkach. Eee, nie, no myślę, że będzie spoko. Przyjechaliśmy zobaczyć, e, czy właśnie przychodzą turyści, czy ktoś tym pływa. I pływają, więc ja miałem takie, wiecie, złe przeczucie, bo, bo jak ja, ja miałem inne wyobrażenie, myślałem, że to będzie taki prom, jak pływa na przykład ten duży, taki z samochodami, a to taki mały stateczek, no ale co, pływają tyle lat.
Normalnie klimatyzacja, ale w-, w-, widzimy, że jest klimatyzacja, więc no jest tu na dole.
Gdzie jest klimatyzacja? A, na górze. A, a, to, a no jest. Więc spoko.
Jest klima, będzie spoko. dwudziesta druga wypływamy, docieramy o szóstej rano. Roti na markecie to już podstawa.
dwadzieścia pięć batów, jajko banan, nie było taniej.
Zjadłem tego rotiego z bananem od razu na miejscu, bo mi bardzo zasmakował. Poszedłem po jeszcze jednego z kokosem. Nie było kokosa, z bananem, nie było banana, więc wziąłem z dwoma jajkami, żeby się najeść. Sylwia szamie dzisiaj nuggetsy na gorąco. One jeszcze są jakieś marynowane w czymś i później w panierce. Niestety tylko z keczupem z maka, bo nie było sosu pikantnego. Ale, zje...
No, maka.
Ale zjemy to i słuchajcie, lecimy spać. Lecimy spać i co?
Ten kurczak jest w płatkach kukurydzianych.
Tak? O, elegancko.
Mhm.
Ale nie było właśnie, chcieliśmy zjeść takie, wiecie, z kościami, z K F C, ale nie było tutaj. Ja tak kojarzyłem, że tego nie było w Surat Thani, my tego nie widzieliśmy w ogóle w tym miejscu, co dziwne. Eee, no ale już się zawijają. Na market jest do dwudziestej pierwszej. Mamy nadzieję, że jutro będzie ten na porcie, bo będziemy płynąć z portu, więc fajnie byłoby tam wyskoczyć, coś zjeść, żeby nie łazić plecakami. Mamy jednak trzydzieści cztery kilo bagażu, to nie jest mało. A tutaj na samym rogu, naprzeciwko Family Martu, naprzeciwko szczęśliwej siódemki jest pani, która robi pad thaia. I nam zgasiła światło, więc kończymy dzisiejszy dzień i zawijamy się. Dzięki wielkie, a jutro jest fajny dzień, nowa podróż, ciężka podróż psychiczna dla mnie, ale damy radę.
<laughs> No ja się cieszę.
Yo, yo.
Zawsze chciałam płynąć w nocy statkiem.
Ale nie będzie ani zachodu, ani wschodu.
To co? Ale będę płynąć całą noc statkiem.
Po ciemku.
No. Fajne przeżycie.
Oby nie na drzwiach. <laughs> Tfu, tfu.
<laughs>
Na razie.
Dzień dobry.
Dzień ostatni w Surat Thani, w zasadzie drugi i ostatni. Jedziemy teraz pozałatwiać trochę spraw. Mamy do wydrukowania wizę. Mm, mamy do wydrukowania wizę do kraju, do którego lecimy już niedługo, za jakieś dziesięć dni, dziewięć dni.
To już?
Eee, idziemy zobaczyć, czy są bilety dostępne na wieczorny statek, który płynie na wyspę inną. Nie wiem, czy mówiłem już jaką. Jak nie, to się dowiecie jutro albo dziś wieczór.
Na pewno, bo na statku był napis, gdzie płyniemy.
A, no to jak ktoś był dobrze przygotowany, to dojrzał.
<laughs>
E, <clears throat> musimy zrobić parę zakupów e, i oddać skuter, więc lecimy na miasto załatwiać parę spraw i jak ktoś jest zainteresowany, niech zostanie z nami.
I jeszcze do banku po hajsy.
E, a i jeszcze hajsy, bo Sylwia za dużo wydaje ostatnio i przekracza nasz budżet.
<laughs> Tam ostatnie dwa miesiące to można trochę poprzekracz-, poprzekraczać. Cały czas się trzymaliśmy budżetu. Ostatnie dwa miesiące możemy sobie pofolgować.
No prawie, no. Tak, razy dwa.
<laughs>
<laughs> Yo. Sylwia zobaczyła statek i... No i jest takiego zdania jak ja. Ale no zobaczcie, pakują dźwigiem tam butle gazowe, elegancko, wszystko będzie git majonez, więc idziemy zapytać o cenę i płyniemy dzisiaj mega nowe doświadczenie, nocny, nocny prom na Koh Tao.
Kupiliśmy dwa bilety, wypływamy o dziesiątej wieczorem, ale pan się nie dał przekonać do targowania. Widzieliśmy, że na Google była cena tydzień temu jeszcze sześćset batów za osobę, a teraz powiedział siedemset i niżej nie napisze i koniec. siedem paczek i dzięki. Możemy przynieść swoje bagaże wcześniej i możemy pójść na night market, coś zjeść i możemy wrócić. No ale ogólnie ten statek wygląda bardziej nowocześnie jak ten, co był wczoraj. Ja bym tamtym nie popłynął. Bardzo bym się bał, bardzo bym się bał. Eee, ale okej, damy radę. Bilety mamy. Cheap majonez.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Mm.
Uzależnieni.
Od razu widać, że lokalne K F C, bo pani nie żałuje lodów, tylko robi porządne. I jak, robi, jak kupowaliśmy w turystycznym miejscu, to lody były takie.
No. <laughs>
Takie na
Okej. Każdy ma swoje priorytety. Ja się zaopatrzyłam w czekoladki. A Łukasz?
czekoladki, podpaski.
<laughs> A Łukasz?
Ja jestem za piwkiem bardziej, Sylwia tutaj namawia mnie na mocny alkohol. Ja się dałem namówić.
<laughs>
To co? Tego nie piliśmy, Krona jeszcze. Spróbujemy.
Jakbyście się zastanawiali, co wybrać, to ten blend, zawsze pijemy blenda, jest bardzo dobry.
I teraz weźmiemy jakąś siurę, jakiegoś kro-, jasny ten kron, co?
A teraz spróbujemy Crowna. To jest jeszcze czarny blend, my piliśmy złotego.
Czarny gorszy.
Szybka decyzja, bo o czternastej jest zakaz, od czternastej jest zakaz sprzedawania alkoholu.
No bo nam zamkną sklep, kurwa.
Wiekopomna chwila w naszym małżeńskiej podróży.
Jak byliśmy cztery lata temu, to nie było tych sklepów. One wyglądają jak, jak seven eleven. Nawet w wielu miejscach dochodzę do wniosku, że jest stary seven eleven, powstaje nowy, przenoszą seven eleven, a w starym budynku robią dwadzieścia cztery Super Cheap. Idziemy zobaczyć, bo ja chcę z ciekawości poznać ten sklep i zobaczyć, czy jest faktycznie tani, czy się kupuje w zgrzewkach, czy pojedyncze sztuki.
Tak.
Obczajmy. Ładne kolorki te. W ogóle to są tajskie kolory, bo fioletowy w Tajlandii oznacza coś dobrego.
Jak, jakby ktoś nie wiedział, to Łukasza hobby jest zwiedzanie sklepów. On czasem potrafi się zatrzymać, wyjść z autobusu dwa przystanki wcześniej, tylko po to, żeby zobaczyć jakiś sklep.
No.
<laughs> No musimy przyznać, że ten sklep jest lepszy niż seven eleven.
To.
Patrzcie, ile macie warzyw do wyboru.
No, warzywa i mięsa można kupić, nie?
I tam, tam z tamtej strony są jeszcze owoce.
O.
Znaleźliśmy różnicę. Jest taniej.
Pół bata taniej na Red Bullu.
Red Bull za dziewięć pięćdziesiąt.
Ale bo zobacz, tu jest tak, że jak kupujesz na przykład pięćdziesiąt sztuk, to masz w ogóle ci wychodzi jeszcze taniej, czyli to jest taki sklep, że jak kupujesz im dużo sztuk, to ci nabija yy...
Taniej.
taniej.
Cenę hurtową.
No.
To wjeżdża u nas M sto pięćdziesiąt
Chcesz całego czy pół?
z ziołem. Yy, całego poproszę.
Masz szkołę swoją drogą.
No i piwko jest w normalnej cenie, w takiej samej jak w Lotusie.
Nawet, no, takiej samej, ale dużo taniej jak siedem eleven. siedem eleven pięćdziesiąt trzy baty, a tu czterdzieści dziewięć.
No, cztery baty. Bat do bata.
Opa, pierożki po cztery baty.
Bao.
Po cztery baty i bao też po cztery.
Po cztery baty? Ba bao? To jest mega tanio. Pamiętasz, jak płaciliśmy za po dwadzieścia? Proszę bardzo.
Ostatni raz. Ostatni raz. Ale ciężkie to. Mm.
Makaron z tajską bazylią, wieprzowiną, jajko na to wszystko. Gorące? Nasza ostatnia przejażdżka tą strzałą. Nie zawiodła nas ani razu. Jedziemy do wypożyczalni oddać skuter po miesiącu, ponad miesiącu. Fajna to była przygoda.
Raz nam się trafiło, że na Koh Phangan było jakieś lewe paliwo, było słabsze, nie było na pewno te dziewięćdziesiąt pięć oktanów i przy ruszaniu on nam robił takie i Sylwia mówi, ty musimy jechać do mechanika. Ja też tak myślałem, że coś się zepsuło, bo jeździliśmy po tych wertepach takich, wiecie, no nieskuterowych drogach i było takie wrażenie, że to się coś zepsuło. A się okazało, że jak zalaliśmy później na Koh Samui normalne paliwo, to się wszystko zmieniło, więc było git. No, ale tak to nas nie zawiódł, no. Bardzo spoko. Flaka mieliśmy pierwszego dnia, nie?
Tak, a tak ani żadnej, ani jednej negatywnej przygody. Troszeczkę jest brudny. Tam troszkę. <laughs>
Ale nic nie zepsuliśmy. Przespaliśmy zachód słońca. Siedzimy jeszcze w slipboxie, zostaliśmy po checkoutie i za około jakieś trzydzieści minut, godzinkę może wybierzemy się już w stronę night marketu i w stronę naszej łódki dzisiaj. No bo kończymy te odcinki dla was, mamy problem z pamięcią w iPhone'ie znowu i trochę zmarnowany dzień, ale w sumie i tak więcej nie mieliśmy rzeczy do zrobienia. No tak działamy, wiecie. Organizacyjnie troszeczkę chcemy mieć spokój, jak w następnym kraju będziemy, to nie będziemy robić żadnego odcinka i tak lecimy z tematem.
Spakowani i gotowi do drogi. Mamy nadzieję, że uda nam się jeszcze znaleźć masaż dzisiaj tutaj. Po masażu idziemy na łódkę.
W drodze na statek poszliśmy na masaż. Takie starsze panie nas masowały po trzysta batów za godzinę. I jak dla mnie spoko masowały. Łukasz miał trochę kiepski masaż pleców, ale summa summarum wyszło spoko.
No ale drogo, jak na taką małą miejscowość, to moim zdaniem no wysoka cena. Liczyliśmy na, na niższą, e, ale się nie udało znaleźć. W sensie nie szukaliśmy za bardzo, bo nie mieliśmy czasu. Jest dziewiąta, za czterdzieści minut odpływa nasz statek. Musimy jeszcze coś zjeść, więc byliśmy w takiej sytuacji raczej podbramkowej. No ale ogólnie no wymasowały nas, no. Ciężko stwierdzić. Każda jest, każdy salon masuje inaczej, a jak są jeszcze dwie panie, to każda z nich też masuje inaczej.
Hmm. Także szukamy czegoś do jedzenia, zanim pójdziemy na statek i no. I czeka nasz, nasz, czeka nas siedem godzin. Ha, męczarni. Nie no, mam nadzieję, że będzie spoko. Dosłownie na ostatnią chwilę jemy na markecie. Za trzy minuty powinniśmy być na promie, a my dopiero zaczynamy jeść. U mnie curry z kurczakiem, Łukasz wziął lemongrass zup.
Bez nas nie, bez nas nie popłyną.
Tak, mhm. No zdążyliśmy. Chcemy się załadować i znaleźć swoje łóżka, bo ten prom jest leżący. Ty, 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 ty. Możemy iść. No jak ładują. Płyniesz czy zostajesz? O. O. <laughs> Łukasz się boi. Piasek? Ale tu jest jazda. Ale tu jest jazda na tym promie, nawet piasek wożą. Chyba to...
Płyty gipsowe i remont za pozorki.
No, a plecaki tak transportują.
Wody naleje, jak będą fale, to chuj, wszystko pływa.
No, ci co mają na dole, to nieźle. Musimy jakieś miejsce znaleźć na nasze plecaki.
O, ale zakopcił. Wypływamy. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, ale nie ma w ogóle świeżego powietrza. Jest tak zakopcone, że szok. Zresztą nawet widzę to na nagraniu chyba, ile jest dymu.
No dokładnie, to wszystko to jest dym. No to co? To do zobaczenia na Ko Tao.